E, dobra, nowy mount, mówicie. E, Data Mined Promotion Mount. Telix the Stormhorn. Oczywiście, że muzyka na pierdzie. E, the sto- Uuu, kurde. Mount is marked as promotion in the mount journal. Is not showing on the... Ten, similar to the Death Knight promotion. Ale fajne, czekajcie, aż tak się przyjrzę mu bliżej. Fajniusi, bardzo fajniusi, szczerze mówiąc. Bardzo ładny, no, podoba mi się. Super, super mouncik. Mount za sześć sześć miesięcy suba? Może być. Może być jeszcze za sześć miesięcy suba. Kolejny mount, kolejny mount, co ty gadasz? Co ty gadasz? Mount e, trade e, card e, game na Twitch dropnie. <gasps> Jest i on! Jest i on! My znamy tego mounta, myśmy go widzieli pół roku temu, pamiętacie go? Ja pamiętam dokładnie, myśmy, ja grałem w klasika, tym szamanem chyba jeszcze i y, zabijałem piratów w Booty Bay, znaczy pod Booty Bay. I to jest ten Giga Murloc. I on jest za... A, że dwanaście miesięcy suba. Czyli w ogóle z półrocznych abonamentów oni pójdą w rok? Hmm. Ale będzie ból dupska. <laughs> Ale dla takich łebków jak ja to jest zajebiście, nie? No bo ja kupuję półroczne abonamenty, no bo ja gram, ale w sumie roczny równie dobrze też bym mógł. Znaczy, dobra, roczny to już jest trochę risky nawet dla mnie, no bo ja jednak w skali roku sobie potrafię robić przerwę od tego WoWa. Ciekawe, ile się będzie oszczędzać na dwunastomiesięcznym abo- abonamencie. Ale patrzcie, i za dwanaście miesięcy dostajesz cały pakiet mountów, z tego co rozumiem. Trzy mounty. Plus to tam jeszcze w tle są jakieś, to jest jakiś... Widzicie to, co jest w tle? Tam ten cień? Ten króliczek? Jeden patch na dwa lata. No nareszcie, no. Nie, to już, to, to, to już w Shadowlandsach podobno było. <laughs> Kurde. Już jest na Battle kropka necie? Jak jest na Battle kropka necie? W jakim sensie jest na Battle kropka necie? Dragonflight Epic, Epic Base Edition, Special Offer. O, to jest! O, to jest! W ogóle muszę się będę musiał się zastanowić, czy tego Dragonflighta w końcu nie kupić, czy, czy przez następne dwa lata będziemy siedzieć w Shadowlandsach. To, to, to możemy pola zrobić. To co będziecie woleli, to zrobimy. Eee, Okej. Okay. Jest, jest, dwanaście miesięcy suba. Specjalna oferta. Okej, czyli jest tak. Jest ten żuczek. Jest ten wielki murlok. O kurde, ale... O, tu grube zagranie. To grube zagranie. Będzie na wotlk Classic też. Festering Emerald Drake. Uuu.
Uuu. Ale szczerze, wiele osób tam będzie przy WotLKu Classic, że tam wprowadzałem do Classica, czy tego coś tam. W kla- w WotLKu, oryginalnym WotLKu wszedł pierwszy storowy mount. Więc in your, jakby w WotLKu to już nie są pobite gary. Nie? <laughs> W T B C to były pobite gary, w WotLKu już nie. <laughs> Ale dobra, e, includes everything, wiadomo, e, i się oszczędza ze stu trzydziestu, sto trzydzieści jeden euro i się oszczędza, czyli dwadzieścia euro się e, po nos hakiem oszczędza. Hm. No do przemyślenia, powiem szczerze, do przemyślenia. Ale rok to jest takie... Rok to już jest dla mnie nawet taki y, dosyć ryzykowny okres. W sensie to jest ryzykowne w tym sensie, że jak ja kupię, to, to zadam sobie pytanie, czy ja na pewno będę przez ten rok grał. Jakbym zrobił miesiąc przerwy w sumie, to i tak by się to opłacało w tym momencie, więc... No, kto wie, kto wie, kto wie. Eee, nie oszczędzasz dwadzieścia, tylko wydać sto trzydzieści? Nie, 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 oszczędzasz dwadzieścia. Nie, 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 nie. Nie rozumiemy się. Chodzi o to, patrz. Teraz wiedzie ekonomia z matematyką i ekonometrią. Yy, przygotuj się teraz, bo ja ci prawdę wyjawię. Yy, tutaj oszczędzasz dwadzieścia euro ponad, więc jeśli kupisz na przykład pięć takich, na pięć różnych kont, to oszczędzasz sto euro. To w ogóle wyobraź sobie, jaki to jest, jakie to są łatwe pieniądze, przemyśl to. Zobaczmy więc yy, Mount Speciale naszego Grloka, wielkiego giga Chad Murloka. Okej. Ma dwie, dwa speciale, a jak to działa? W sensie, bo każdy mount ma, ma tak zwane mount special. E, aha, dobra, bo jedno to jest przy summonowaniu, dobra. E, przywy, przywołujemy naszego murloka w ten sposób. Zajebiście. A drugi? E, o, i teraz jest mount special, ten per se. You tease with another tasty fish. Zajewioza. Zajebisty, bardzo fajny. A ten? O właśnie, jest jeszcze ten. To, to, to jest, to jest... To jest typowe. Znaczy, to, nie no dobra, bo to jest mount... No, no to jest okej, no, no jest fajne. Ale ja, ja myślałem, że ma jeszcze jakieś ten, jakieś e, przyzywania animacje, ale chyba nie ma. A, no i ten oczywiście lata, ku naszemu zaskoczeniu. Nie spodziewałem się tego, że to będzie latać. No i faktycznie lata. No okej, no to, to, to tam nie, to akurat to nie jest jakieś super animacja, ale ten, no ale ten, to ja w tym mouncie byłem zakochany, jak tylko go pierwszy raz z data miningu zobaczyłem. Ale go z data minowali bardzo, bardzo szybko, nie? Tego go pamiętałem.